Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj zopeningujemy sobie takie oto słuchawki, więc zapraszam was do oglądania. Ok, więc najpierw je otworzę i zaraz się widzimy. Dobra, to już mamy za sobą, więc teraz je otwórzmy. Ok, więc pudełko odłożę na obok i w pudełku znajdowały się tak jakieś instrukcja, druga, no i same słuchawki, które wyglądają właśnie o tak. A więc co mogę powiedzieć o tych słuchawkach? Yy, regulacja jest sprawne wszystko, przylegają bardzo dobrze do uszów. Yy, mikrofon sztywny, można się nim poruszać tylko w, poruszać tylko w górę i w dół. I tak, w zestawie oczywiście otrzymaliśmy jeszcze coś takiego. Jest to po to, żeby podłączyć osobne słuchawki, osobny mikrofon do naszego komputera. A jeżeli chcemy podłączyć słuchawki na przykład do konsoli jakiejś takiej na przykład jak Xbox One i wpiąć ją do pada, więc podłączymy go i jest tylko jedno złącze. Oczywiście na słuchawkach mamy jeszcze y, regulację głośności oraz przycisk włącz, wyłącz. Tak się prezentują słuchawki. Link do nich znajdziecie w opisie. Więc to na tyle w tym odcinku. Jeżeli on się Wam spodobał, zostawcie łapkę w górę oraz zasubskrybujcie mój kanał. A ja żegnam się z Wami i do następnego odcinka. Cześć!